Zaczynamy nagrywać Warszawę Zachodnią. No i postępy przy pracach. Tam stoi TLK Hańcza z Krakowa Głównego do Maćkowa. Alicję z Dęblina do Zachodniej. I takie postępy prac, które były jeszcze przed Wielkanocą. W rannej porze. A tak wygląda pracowitość Wielkanocy. Nic tu dodać, nic nie ująć. Nagrywamy Zachodnią i odjazd Alicji na tory odstawcze za stacją Warszawa Zachodnia. Alicja 1736 1690, którym przyjechałem ze Śródmieścia do Zachodniej. Odjazd TLK Hańczy, tylko z mostku. I postępy takie w miarę na peronach 4 i 5. Czekajcie, może z lepszej perspektywy. O, odjeżdża Hańcza. TLK jeździ z Krakowa do Maćkowa, czyli do Litwy na EP0797. Hańcza prowadzi wagony typu przedziałowe i bezprzedziałowe, ale nie z otwieranymi samoczynnie drzwiami, tylko z elektronicznymi.
Teraz idziemy na drugą stronę, na tor 22 przy peronie drugim. W stacji Warszawa Zachodnia wjeżdża pociąg SKM linii S2 ze składem 27WE <clears throat> Elf z Alei Jerozolimskich do Sulejówka Miłosnej. Do Warszawy Rembertów, przepraszam. Bo <clears throat> one jeżdżą teraz sobie jak chcą. Dwa mostki przy peronach 4 i 5. No ale nie ma pracowników. No szkoda, bo jest Wielkanoc. Ale cóż, trzeba świętować. Elf 27WE 02. Nie, 01. No proszę bardzo. Idziemy się przejść na perony od 6 do 8. Takim mostem zwodzonym. Jak jakiś będzie pociąg, to sobie złapiemy. Który będzie wjeżdżał pewnie na tor. Tam jakiś tor, ale nie widzę. O, nie działają, szkoda. 7 i 8. Po drugiej stronie, jakbyście zobaczyli, spróbuję przybliżyć, jedzie 27 WE na linii S3 do lotniska Chopina. I ja nie wiem, czy tam zobaczycie, tam jest budowane nasze przejście podziemne na zachodniej. Będziemy tędy przechodzić. O, już pojechał. Linia S3. Spróbujemy się tam przejść.
Tak wygląda przejście podziemne. O. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieli, ale jest nasze przejście podziemne. Oh boy. Widać to. Będziemy tamtędy przechodzić z daleka. Tak się buduje wszystko. Teraz idziemy dalej. A czemu to sobie z innej perspektywy? O, z tej strony. Dobra, idziemy, bo mamy. Dobrze, widzę. Nigdy nie zasiało. Dobra,